O regeneracji. Nagranie głosowe. Fundamentalne znaczenie ma świadomość tego, że my jako istota człowiek regenerujemy się automatycznie i stale i ta regeneracja jest lepsza, gdy ją wspieramy, i słabsza, gorsza, gdy jej nie wspieramy. Czyli to, jak się traktujesz na co dzień, będzie miało ogromny wpływ na to, jak się czujesz na co dzień. Jeżeli jesteś sportowcem, to traktowanie siebie, swojego ciała jako świątynię, w której mieszka coś wyższego, będzie skutkowało tym, że zwyczajnie lepiej się będziesz regenerował, człowieku, i czuł, twoje osiągi wzrosną, a treningi będą wchodziły jak bułka z masłem. Będzie to banalne, jak powiem, że najlepszą regeneracją jest sen. Uważam, że nie najlepszą, ale jedną z ciekawszych. I tak jak nieważna jest według mnie ilość tego snu, co jakość, co podnosi jakość snu. Pierwsza podstawowa rzecz to jest pora, o której kładziemy się spać oraz to, co robimy przed snem, czyli wieczorem, aż do momentu, gdy się położymy. Ważne, by nie kłaść się spać z pełnym brzuchem, czyli przed snem kilka godzin nie jemy. Kolejna rzecz, nie patrzymy w telefon ani w żaden inny ekran, który aktywuje w nas niepotrzebne bodźce, tylko polecam czytanie książek, gdzie akurat szelest papieru mnie wycisza zupełnie. I teraz klucz, jeżeli położysz się spać około godziny 21, 22 i uśniesz, to twoja regeneracja będzie maksymalnie zachowana, jeżeli chodzi o jej wartość podczas snu. Dzięki czemu pobudka o 4 rano nie będzie sprawiała problemu i będziesz się budził rześki i z chęcią do działania, a nie zamulony i z nastawieniem, jakby każdy dzień był poniedziałkiem w Ameryce. Pomieszczenie, w którym śpimy, powinno być przewietrzone i powinno być stosunkowo chłodne, no tak, żeby nam było komfortowo, ale żeby nie było nam za gorąco. I ważne jest, żeby spać, przynajmniej w moim przypadku tak jest, na czymś twardszym. Osobiście śpię praktycznie na podłodze, na materacu zwany futon. Jest to japoński materac i u mnie się sprawdza idealnie. W zasadzie nie wiem, jaki to może mieć wpływ na regenerację, ale ja osobiście śpię bez ubrania, na waleta, nago, ponieważ skoro cały dzień praktycznie jestem ubrany, to daję odetchnąć mojemu ciału w taki też sposób i dobrze się też tym czuję.
Hop, siup, przeskoczymy z kwiatuszka na kwiatuszek i teraz kolejną rzeczą, którą chciałem omówić, jest prysznic kontrastowy. Codziennie, gdy biorę prysznic, oblewam się ciepłą, zimną wodą. Wspomaga to moją regenerację. Oczywiście ta woda nie ma być lodowata, ma być odpowiednio chłodna, tak żeby jednak była chłodniejsza niż temperatura naszego ciała. Oczywiście w miarę regularności stosowania takich zabiegów tą temperaturę będziemy zaniżać, ponieważ będziemy się na to uodparniać. Jest to super hartowanie i wzmacnianie oraz, jak wiesz, wspomaga regenerację. Jeśli chodzi o wodę, to świetnym rozwiązaniem jest też nacieranie się solą i spłukiwanie. Również kąpiel w wannie z wodą z solą, gdzie można dolać sobie olejków różnych eterycznych. Jeżeli się znasz na aromaterapii bądź po prostu na ziołach, jesteś w stanie kąpać się w takiej wodzie z solą i wzmacniać regenerację bądź wspomagać leczenie kontuzji. Osobiście nie kupuję gotowych mieszanek, stosuję sól kłodawską, którą kupuję w ekosklepie. Mieszam ją z olejkami eterycznymi, pakuję do wiaderka i z takiej korzystam. Jeżeli jesteśmy już przy wodzie, to warto tutaj napomknąć, że składamy się w większości z wody, tak jak nasza planeta składa się w większości z wody i jakość wody, którą w siebie wprowadzamy, czyli to, co pijemy, ma kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi też o poziom regeneracji oraz poziom zachowania energii. Jest to dość szeroki temat, nie będę go teraz omawiał, natomiast ja od lat stosuję swoją wodę, którą sobie przygotowuję. Jest to woda albo z szungitem, jest to woda z kryształami, jest to woda, którą trzymam w glinianym dzbanku, która się strukturyzuje i odnawia i którą mój organizm potrzebuje. Powiem Ci, że od lat nie kupiłem wody butelkowanej, tym bardziej w plastiku żadnej. Da się tego unikać, da się swoją wodę elegancko, powiedzmy, produkować i mieć najlepszej jakości wodę, jaką jesteśmy w stanie sobie w domu zrobić prostymi sposobami. No to z wody przeskoczymy sobie od razu na jedzenie. Jesteśmy żywymi istotami i potrzebujemy się odżywiać, czyli pokarm, który spożywamy, ma być relatywnie żywy. Oznacza to, że idealne są dla nas zboża, strączki, jakieś humus, warzywa, owoce i tego typu rzeczy, które są po prostu biologicznie żywe. Czyli jeżeli wezmę ziarnko i zakopię w ziemi, wyrośnie z niego pokaźny krzak, który mnie odżywi. Na śniadania stosuję od lat zupy. Dlaczego zupy? Ponieważ każdy po nocy jest troszeczkę odwodniony. I zupa idealnie po pierwsze nas nawodni, po drugie jest bardzo lekko strawna, więc nie obciąża od razu układu Po trzecie, jest zwykle ciepła i dodaje od razu ten element energii ognia, który jest nam potrzebny na start. Myślę, że taka zupa jest lepsza niż niejedna kawa albo yerba. Jeśli już wszamałeś zupę, to zapraszam Cię na zewnątrz, na dwór, na pole. Wychodź bosymi stopami na trawę, na teren, cokolwiek, jakkolwiek. Oto kolejny element, który ja stosuję do regeneracji. Chodzenie boso niezależnie od terenu i warunków atmosferycznych. I stosuję to po każdym treningu biegowym. Zdejmuję buty i śmigam boso. Często kończę treningi tuchtając dość sporą ilość czasu jeszcze boso. Oprócz tego, że wzmacnia to cały mój układ motoryczny, to jest to genialne rozwiązanie, które nas uziemia, które nas pobudza, odnawia, aktywuje receptory, które mamy pod stopą oraz, w skrócie mówiąc, pomaga nam się zregenerować, a zdarza się, że leczy z wielu dolegliwości i kontuzji. Więc chodź boso, kiedy tylko dasz radę, ile tylko dasz radę. Oczywiście nie popadaj w skrajności, nie musisz naśladować innych bosochodziarzy, ale rób to i zobaczysz sam, jakie są z tego fajne, pozytywne efekty. Chodzenie boso jest to dość szeroki temat, o którym już pisałem nieraz, mówiłem nieraz i jest to temat na pewno na inne dłuższe nagranie, więc kiedyś o tym opowiem szczegółowo. Jeżeli regularnie trenujesz, dobrze będzie poleżeć sobie w trakcie dnia na twardym, na plecach przez 10-15 minut z uniesionymi nogami do góry. To też pomaga w regeneracji. W ogóle każdy z nas, niezależnie od tego, co robi przez cały dzień, powinien znaleźć chwilę i zwyczajnie stanąć na głowie. Polecam, jest to fajne ćwiczenie rodem ze wschodu, z jogi i jest to genialne rozwiązanie, ponieważ bardzo fajnie nas potrafi zresetować. A jeśli mowa o resetowaniu, to przypomnę, że bardzo dużą ilość energii twórczej, energii mobilnej, energii sprawczej zabiera nam myślenie. Czyli nadmierne myślenie sprawia, że po prostu wysysana jest z nas energia, a często mało kreatywnie i niespecjalnie dobrze. Więc nie ma co się śmiać z modnego słowa, jakim jest medytacja, tylko warto stosować niemyślenie. Można to nazwać medytacją, można to nazwać jak się chce. Chodzi o to, żeby znaleźć sobie moment w dniu, gdzie sobie siądziemy, legniemy, cokolwiek, pójdziemy na spacer i nie będziemy mieć ze sobą nic, co będzie nas rozpraszało, a nie będziemy się jednocześnie łapać żadnej myśli, która się będzie nam pojawiać w głowie, tylko się wyciszymy i będziemy trwać w wyciszeniu, w skupieniu na tym, by na niczym się nie skupiać.
Jest to paradoks, ale to działa genialnie i to jest też element ważny przy regeneracji, zwłaszcza jeśli regularnie trenujesz bądź masz natłok myśli, które lubią nam sprawiać figle w postaci tak zwanych problemów. A pamiętaj, że problemy nie istnieją, jeśli nie mają rozwiązania, a jeśli mają rozwiązania, to jest tylko kwestia działania, by one się rozwiązały. Jeśli regularnie biegasz, dobrze jest zmieniać obuwie, dobrze jest biegać w obuwiu minimalistycznym, w sandałach, boso, dobrze jest biegać w butach z dużą amortyzacją, z dropem i bez, generalnie zmieniać. Jest dostęp teraz szeroko okrojonych marek oraz modeli obuwia. Warto zmieniać i ważnym elementem, często zwyczajnie olewanym przez nas sportowców, przez nas ludzi zwykłych, niezwykłych, jest to, że nie wykonujemy ćwiczeń ogólnorozwojowych rodem z klasy podstawowej z WF-u pana Franka czy Staszka, który nas katował, w cudzysłowie mówiąc, na rozgrzewce przed graniem w gałę takimi ćwiczeniami. Proste ćwiczenia ogólnorozwojowe z podstawówki są świetnym motywem do tego, by wzmocnić swoją regenerację oraz by wykonać nawet drugi trening w trakcie dnia i czuć się jak prozawodowiec. Ostatni element, o jakim chciałem wspomnieć, jest jakość naszej krwi. Jakość naszej krwi poprawia picie ziół, różnych ziół, a przede wszystkim pokrzywy. Przypomnę, że zanim z Azji przytransportowano do nas herbatę czy z Ameryki yerbę, piliśmy stosunkowo proste zioła, czyli lipę, rumianek. To, co u nas rosło, to, co u nas było, łącznie z mniszkiem i z pokrzywą, piliśmy i to był nasz główny napój. I teraz, jeżeli pijesz dużo pokrzywy, to twoja krew będzie się wzmacniała w podobny sposób, jakbyś pił bardzo duże ilości kiszonego barszczu, który jest to udowodnione naukowo zresztą, podnosi wydolność oraz jakość twojej krwi. Pokrzywa różni się tylko jednym składnikiem, jeżeli chodzi o skład chemiczny w stosunku do krwi. Krew posiada żelazo, a pokrzywa zawiera chlorofil, czyli energię słoneczną. Krew posiada żelazo jako główny pierwiastek, duży, dlatego po prostu jesteśmy jednymi wielkimi chodzącymi elektromagnesami. Skąd pozyskać pokrzywę? No, wystarczy zanurkować do pierwszego lepszego rowu. Od końca kwietnia prawie do końca roku można tam znaleźć pokrzywę, którą można zebrać, pozyskać, podziękować jej, wysuszyć, zalewać i pić. Jest to za darmo, spokojnie, nie jest pod ochroną, nikt ci łba nie odszczeli. Możesz pokrzywę zrywać, ale dobrze jest uprzednio ją o to poprosić.
Mówił do Ciebie Darek, prowadził dialog z Markiem w dwóch imionach. Ten, co robi swoje, więc rób swoje. Nie subskrybuj, nie lajkuj. PS, ważna rzecz na koniec. Pamiętaj, by szanować swój organizm, tylko dzięki któremu możesz być tutaj na ziemi, który Cię tutaj uziemia jako większa świadomość i jesteś w stanie ze mną się komunikować, tak jak i ja z Tobą. Jesteś w stanie uprawiać sport i widzieć, jakie życie jest szeroko ciekawe oraz bardzo, bardzo kreatywne. Więc szanuj swoje ciało, szanuj innych, a Twoja regeneracja będzie bardzo, bardzo dobra.